E, witam, witam. God eftermiddag i tak dalej. Good afternoon, bon après-midi. E, słuchajcie, witam w drugim odcinku Euronewsów. E, to jest taki nowy cykl, który wymyśliłem, żeby zrobić jakby z Europą w tle, nie tylko Trump, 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 tylko i nie tylko Chiny, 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 tylko dać sobie spokój z zamordystami, większymi jak Chiny, mniejszymi jak Trump i mówić o naszym kontynencie, bo my mieszkamy w Europie i powinniśmy zacieśniać więzy z Europą, przede wszystkim oczywiście z Europą Zachodnią, ponieważ ona jest bardziej zaawansowana, bardziej liberalna, bardziej ludzka. Dlatego właśnie tak, taki tutaj cykl zaczynam i to jest drugi odcinek. No i zaczniemy sobie od toastu, a toast wykonamy za pomocą tego drinka. Nie jest to reklama, nie mam pojęcia, czy to mi będzie smakowało. Nigdy tego dotychczas nie piłem. Na razie było można do niedawna, do, do maja, dostać to w Polsce tylko w różnych przybytkach. Ja tą kupiłem w księgarni Bukareszt, która ma także czasami kawiarnię i można tam kupić także na wynos coś takiego. Fritz Kola, podobno z Hamburga, tak, jest tu napisane Hamburg, no więc nie ma powodu nie wierzyć. Independent and awake since two thousand three, czyli ma dwadzieścia dwa lata ten wynalazek. A delicious cola przez K, developed by two friends in Hamburg to be enjoyed ice cold during the day and into the night. Napój gazowany z kofeiną o smaku coli. Napój energetyczny, wysoka zawartość kofeiny, nie zaleca się stosowania u dzieci i kobiet w ciąży. Ale poza tym fajnie. Słuchajcie, amoniakalno-siarczynowy jakiś barwnik, karmel amoniakalno-siarczynowy, kwas fosforowy, kofeina, naturalny aromat. No i potem jest czeski limonada z przychuty coli z kofeinem i tak dalej. Na nasz rynek trze, kolejny język to chyba słowe-, słowacki. W każdym razie mm, podobno jest z naturalnych składników i jest kofeina, ale składniki są naturalne, czyli jest dużo zdrowsza niż Coca-Cola. A ponieważ Coca-Cola mi się kojarzy z Ameryką, a Ameryka mi się obecnie kojarzy z MAGA i z Trumpem, to stwierdziłem, a co tam, przemogę się i zobaczymy, co to jest. Fritz Cola, no to próbujemy. <laughs> Oj, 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 oj. Ale się pieni, pieni się jak Pepsi.
Bardziej w smaku przypomina Pepsi niż Coca-Colę. Jest bardzo smaczna. Jeżeli jest zdrowsza, no to super. Także polecam. Ostatnio w ogóle interesowałem się, jakimi markami europejskimi można jako konsument mogę zastąpić marki amerykańskie i chińskie. No i zauważyłem w ogóle, słuchajcie, że Hiszpanie, Hiszpanie robią własne laptopy. Hiszpanie robią własne laptopy, Niemcy robią laptopy. Innym razem wam o tym opowiem. Słuchajcie, Europejczycy robią też smartfony. Czemu my nie kupujemy tych rzeczy? Czemu to jest wszystko takie rozdrobnione? Moglibyśmy w ogóle nie potrzebować tak naprawdę Amerykańców i Chinolców. Można? Można. No nic, jeszcze jeden ten i... Mm. Bardzo fajnie. I będziemy, ale to nie jest reklama, bo nie wiedziałem, czy to mi będzie smakować, czy nie. Dopiero teraz to mm, odkapslowałem, no i tak dalej. Dobrze, przejdziemy na chwilkę jeszcze do handelku, ponieważ do dziś i jutro trwa jeszcze nasza promocja. Tutaj można kupić nasze, naszą książkę Historia walki o wolność, liberalizm. Można kupić za pięćdziesiąt pięć, a nie sześćdziesiąt pięć jak normalnie, czyli dziesięć złotych oszczędzacie sobie w kieszeni macie. A tutaj widzicie, że większość naszej oferty obecnie to są e-booki, które kiedyś kosztowały pięćdziesiąt, ale to za dużo, za dużo policzyliśmy, zwłaszcza że tu nie ma kosztów druku. Nie wiem, czemu tak nawet policzyliśmy, po prostu jesteśmy żółtodziobami w prowadzeniu wydawnictwa. Teraz będzie za trzydzieści pięć, ale jak się przyjrzycie, tutaj w ramach promocji jest dwadzieścia pięć, tak? Czyli do jutra jeszcze można spokojnie tutaj, do, do, no dziś i jutro można jeszcze spokojnie kupować za dwadzieścia pięć i oszczędzić te dziesięć złotych. Jeżeli ktoś kupi wszystkie e-booki, czyli cztery e-booki i jeszcze dokupi do tego druk, no to oszczędza pięćdziesiąt złotych. No dobrze, także polecam. Jeżeli ktoś chce wesprzeć mój kanał, to tutaj przy okazji, tam jest taka samozwańcza rada naukowa, ale ona nie wchodzi na część biznesową Patronite'a, więc olejcie ją. A tutaj jest, tam pisiury oczywiście, Klub Jagielloński. Oczywiście wiadomo, jak to w Polsce. Ostatnio się dowiedziałem od znajomej, że ma kłopoty w pracy, ponieważ jest antypisowska. Wyobrażacie sobie? Górny Śląsk. No dobra. Buy Coffee, tutaj też można mnie wesprzeć. Dobra, dość reklamy. Przechodzimy dalej. Tak jak mówię, chcę, żeby ten tutaj to był taki serwis informacyjny, więc przechodzimy od razu do tego cudeńka.
Ten piękny tutaj wóz pancerny, tak, to się nazywa Panther K F pięćdziesiąt jeden. To jest nowy niemiecki czołg czwartej generacji, no istny cud świata, słuchajcie. Waży pięćdziesiąt dziewięć ton, czyli jest troszkę lżejszy od Leoparda, tego ostatniego utytego Leoparda. Ten waży kilka ton mniej. Nie jest zbyt duży, nie ma nawet ośmiu metrów długości. Jak liczyć z armatą, to dziesięć metrów. Szerokość trzy przecinek siedem, no jak na czołg to nie jest jakoś nie wiadomo ile. Wysokość dwa przecinek pięć to dobrze, bo im niższy czołg, tym lepszy. Producentem jest oczywiście Rheinmetall, bo któż by inny. Czołg wyciąga siedemdziesiąt kilometrów na, na godzinę. No to jest naprawdę bardzo przyzwoity wynik, jak na taki potężny pojazd pancerny mimo wszystko. I tutaj mamy, słuchajcie, to, to K F pięćdziesiąt jeden, tak, K F einundfünfzig jest short for German Kettenfahrzeug, tak, czyli samochód, pojazd gąsienicowy, Kettenfahrzeug, tracked vehicle. It's a German fourth generation main battle tank that is under development by Rheinmetall Landsysteme, tak, part of Rheinmetall's Vehicle System Division. It was unveiled publicly at the Eurosatory Defense Exhibition on June the thirteenth, two thousand twenty-two. Więc od dwudziestego drugiego roku, od lata dwudziestego drugiego roku, wiadomo, że takie coś jest, ale dopiero teraz jakoś tak widzę, że na TikToku się mówi o tym czołgu i ludzie są pod wrażeniem. To nie jest jedyny czołg o nazwie Pantera na świecie, bo K dwa, czołg koreański, jest to, się nazywa Czarna Pantera, a ten jest po prostu Panther. Ciekawe, czy zrobią też kiedyś czołg Tiger, to by było coś nowej generacji. W każdym razie w ogóle śmieszna sprawa, bo w sierpniu dwudziestego trzeciego roku Viktor Orban na TikToku ogłosił, że rząd węgierski będzie partycypował w tym projekcie. A i, i powiedział tak, he stated, we are producing Lynxes, purchasing Lynx, to jest ryś, też pojazd opancerzony niemiecki, purchasing Leopards and participating in development of the Panther. According to the same news agency, the Hungarian government was planning to invest three hundred million into the development and production of the K F fifty-one Panther tank. According to Armin Papperger, the C E O of Rheinmetall Aktiengesellschaft A G, the development contract was signed with the Hungarian government in early September two thousand twenty-three. Także zobaczcie, Węgrzy też biorą udział. To tak a propos Polak, Węgier, dwa bratanki. Dlaczego Niemcy tak mało się czepiają Orbana? Dlatego, że Orban naprawdę ma bardzo dużo programów wspólnych z Niemcami. No ale oczywiście cała myśl techniczna jest niemiecka. Tutaj chodzi tylko o oszczędność siły roboczej, przypuszczam. Słuchajcie, K F pięćdziesiąt jeden is based on, on the hull, czyli jest oparty na tym kadłubie Leoparda dwa A cztery, ale z nową wieżyczką. Wielka, wielka wieża. Jak się patrzy dalej, widzicie, to ta wieża wydaje się jakby większa optycznie od tego, co jest pod nią. No i ta będzie posiadała sto trzydzieści milimetrów main gun, tak? sto trzydzieści milimetrowe działo. No to jest dzisiaj standard. Tak przypominam przy okazji, że Rheinmetall robi działa dla czołgów e, e, amerykańskich. Przy okazji tutaj jest jeszcze mowa o tym, że słuchajcie, Italy, after failing to reach an agreement with K N D S over the procurement and domestic production of new Leopard two A eight tanks and support vehicles on July the third, two thousand twenty-four, Rheinmetall and Leonardo announced that they will establish a fifty fifty joint venture to produce this tank, tak? Czyli będzie, Włosi będą bardzo dużo inwestować w ten czołg i ten czołg zastąpi wysłużone włoskie czołgi domowej produkcji włoskiej Ariete. Na, jest także wiadomość z lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, że Rheinmetall będzie zaopatrywał ukraińską armię w te najnowsze czołgi. Tak swoją drogą czołg jest lżejszy trochę, jest trochę mniejszy i stanowi, no i szybki, siedemdziesiąt na godzinę, to jest całkiem porządnie, więc ten czołg będzie stanowił odpowiedź na wyzwanie współczesnego pola walki. Także tutaj mamy, tak, to jest prawda oczywiście. Ja powiedziałem na zasadzie takiej ogólnie, że będzie, będzie to wszystko robione. No sam fakt wciągnięcia Włochów i Węgrów w kooperację produ- produkcyjną to jest dobra informacja, dlatego że zarówno Włosi, jak i Węgrzy będą się trzymać bliżej pionu europejskiego, który jest reprezentowany tak czy siak przez Niemców i Francuzów. No i myślę, że będą w stanie wyprodukować rocznie więcej, dlatego że um, dlatego że już teraz na przykład Leopard to jest absolutny hicior, jeżeli chodzi o prawda, eksport. Także tutaj mamy, przypominam, że Rheinmetall produkuje działa dla Abramsów, bo Amerykanie nie byli w stanie zrobić takich dział. Przypominam też, że Amerykanie korzystają pełną gębą i pełnymi garściami z europejskiej myśli technicznej, na przykład Harriery, tak, samoloty pionowego startu kupili kiedyś od Brytyjczyków, sami nie mogli jakoś okiełznać tej technologii, no i potem na tej bazie zbudowali sobie super Harriery, dobrze, że nie super duper Cooper.
No w każdym razie czołg jest bardzo ładny. Tak a propos, kiedyś były już takie pomysły na takie czołgi o stealthowej, nowoczesnym stealthowym designie. Między innymi my się bawiliśmy w takie rzeczy, no ale myśmy się właśnie bawili, a Niemcy zrobili to na serio. I pewnie dlatego w Polsce się mało mówi o tym czołgu. Nawet miłośnik Leopardów Jarosław Wolski, tak nie widziałem, żeby jakoś dużo o, o czołgu K F einundfünfzig Panther mówił jakoś więcej. Tu przy okazji jeszcze dodam, że Rheinmetall powoli, mimo że największym, największym eksporterem broni na całym świecie za Stanami Zjednoczonymi jest Francja, też Europa, też Europa, jak najbardziej Francja, która sprzedaje ogromne ilości samolotów zwłaszcza. Przypominam, że podczas tej bitwy powietrznej Pakistanu i Indii okazało się, że obie strony dysponują między innymi francuskimi samolotami. Obie strony. No dobrze, i mamy tutaj jeszcze Tajwan, oczywiście ma ogromne skrzydło też samolotów z Francji, Mirażów i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o poszczególną firmę, to Rheinmetall to jest jakiś w ogóle ósmy cud świata. Rheinmetall, zobaczcie, tutaj mam informację z zeszłego roku, ale końcu zeszłego roku, to jest kilka miesięcy temu, więc ciągle aktualne mocno rzecz tutaj. Zobaczcie, Germany's Rheinmetall start building F thirty-five fuselage plant, tak? Czyli Rheinmetall zbuduje osobną fabrykę do budowania kadłubów do F trzydzieści pięć. Także widzicie, najbardziej zaawansowana technologia amerykańska związana z stealth, prawda, kształtem stealth i tak dalej. I tam mamy, zobaczcie, zanotowałem pytania, how many F thirty-five F thirty-five fuselage sections will Rheinmetall produce? I tu macie the Weeze plant, tak, czyli fabryka w Weeze is due produce at least four hundred tych właśnie fuselage sections, czyli tych dużych chunków tego kadłuba. Tak? Także jak widzicie, nieprawdopodobna, nieprawdopodobna sprawa. Ja myślę, że między innymi dlatego Niemcy wysłali na razie swoje. Amerykanie też jak nie mogli, nie mogli z HIMARSami się wyrobić, nie mogli się wyrobić z Patriotami, to też przybywali sami z własnym wojskiem, żeby pokazać chociaż, jak to działa w momencie, kiedy to jest being produced. Więc to ja bym tutaj się na Niemcy, Niemcach nie wyżywał, za to tylko pokierował się zrozumieniem. Słuchajcie, jeśli chodzi o Francję, to mówiliście, prosiliście, żebym skomentował kwestię Notre Dame de Paris, czyli katedry Notre Dame, wspaniałej, prawda, która została, uległa uszkodzeniu, tam był pożar. Podczas renowacji wybuchł pożar, mówiono, że to muzułmanie, nic tego nie potwierdza tej plotki, natomiast wiadomo, że muzułmanie niektórzy, co bardziej radykalni, się trochę podśmiechiwali, że fajnie, że płonie.
Tak czy inaczej we Francja tutaj, o tutaj zobaczcie, jaka jest ogromna tolerancja ze strony prawactwa. Nie podoba się to, co mówię. No i chuj ci w twój prawacki odbycio. W każdym razie, słuchajcie, tutaj jest taka kwestia, że w ciągu pięciu lat odnowiono, nie tylko odnowiono katedrę Notre Dame, przy czym brali udział renowatorzy z całej Europy w tym wysiłku, nie tylko z Francji. Między innymi zauważyłem kilka, nie jeden, ale kilka programów na polskim YouTubie, gdzie były dziewczyny, głównie to były kobiety, które uczestniczyły w tej renowacji. I odnowili tą katedrę no naprawdę niesamowicie, to jest spektakularne, wygląda dużo lepiej. Po tym jak była ceremonia otwarcia, może pamiętacie, może nie, przypomnę, że były dwie ceremonie jakby oddania katedry do użytku znowu, czy jak to nazwać. Pierwsza była świecka z udziałem głów państw, gdzie Emmanuel Macron był i najbardziej gratulował mu wtedy Donald Trump. Był pod wrażeniem, że można zrobić zabytek jeszcze piękniejszym niż przed tym. Przy okazji, słuchajcie, to był naprawdę duży wysiłek, dlatego że w przeciwieństwie na przykład do katedry kolońskiej, która zawiera komponenty z dziewiętnastego wieku zamiast klasycznego sklepienia gotyckiego, to jest całkowicie gotycka katedra. I to jest to, co zawsze się w Polsce i nie tylko w Polsce mówi, że my nie potrafimy już tak budować, jak budowano w średniowieczu. No się okazuje, że jednak kurwa potrafimy. To znaczy Francuzi potrafią. No ale z pomocą, z pomocą renowatorów z całej Europy. Słuchajcie, ostatnio stwierdziłem, że... Jeszcze łyczek Fritz-Coli. Ostatnio stwierdziłem, że ponieważ historia Italii bez mitów dopiero będzie za parę historii bez mitów, to znaczy, jak wiecie, ja teraz kończę historię Rosji bez mitów, potem będzie historia Niemiec bez mitów, potem odświeżę Polski, potem pójdą Anglosasi, najpierw oczywiście Brytyjczycy, bo ich bardziej lubię, a potem Amerykanie, no ale trzeba, no Ameryka jest ważnym państwem, oczywiście U S A. Potem będzie Holandia moja ukochana, potem będzie Szwecja, też ukochana, ale ona może trochę więcej poczekać, bo o Szwecji niedawno też była książka o osiemnastowiecznej Szwecji, więc miłośnicy Skandynawii są zaopiekowani póki co, ale będzie, będzie całościowa historia Szwecji, nie tylko z naciskiem na osiemnasty wiek, tylko przez całe dzieje. Taka książka też powstanie. A więc zobaczcie, Rosja, Niemcy, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Holandia, Szwecja i dopiero potem będzie Italia, a być może nawet przed nią będzie Japonia. Także miłośnicy Włoch będą musieli poczekać. Oczywiście wiadomo, że będziemy długie lata to publikować, ale ja będę oczywiście wam opowiadał o procesie twórczym tych książek związanym z, z tymi książkami, więc będzie sporo o, o, o Włoszech nie za pięć lat, tylko na przykład za dwa lata, ale Ponieważ właśnie tak długo jest, a u mnie na kanale o Włoszech, specjalnie o Italii, bo wolę to słowo, nie było tak wiele książek, a Italia mnie trochę nurtuje ostatnio, bo to jest kraj z jednej strony super nowoczesny, ale południe, na przykład tutaj znalazłem taką ciekawą książkę o Neapolu, Kępiński, Neapol słodki jak sól. I tutaj też Mateusza Mazziniego, Włochy prawdziwe. Takie, takie książki. No Włochy są ciekawe, nie wprowadziły na przykład ślubów L G B T, nie, w przeciwieństwie na przykład do Hiszpanii i Francji. Hiszpania zwłaszcza wcześniej to zrobiła, Francja przez dłuższy czas zadowalała się tak zwanymi Pacte de la, de la Solidarité Sociale, takim półmałżeństwem, takim kontraktem bardziej technicznym. No i, a Włosi nic, czyli jednak ta obecność tego starca tam, teraz starca Prevosta, poprzednio starca Bergoglia, a jeszcze wcześniej starca Ratzingera, a jeszcze wcześniej starca Wojtyły. Obecność tych staruchów wewnątrz państwa włoskiego, wewnątrz Repubblica Italiana, no niestety robi tą różnicę w dół. Więc zaczęło mnie to trochę bardziej ostatnio interesować. Ja zawsze miałem główny nacisk na państwa protestanckie plus Francję i Hiszpanię, ale ostatnio też Włochy też mnie coraz bardziej interesują, także możecie się spodziewać troszeczkę więcej. Może tak, voi avete legge di aspettare mel, di aspettare più um, sotto, sotto Italia, tak, sull'Italia. Chciałem powiedzieć sull'Italia, czyli o Włoszech możecie się spodziewać więcej także w, w przyszłości najbliższej. No dobrze, to by było to. Prosiliście, żeby prosiliście, żebym tutaj więcej się więcej kręcił tych właśnie Euronewsów i żeby to był taki, to było takie concise, czyli dwadzieścia minut i szluz. I, i tak właśnie zamierzam to robić. Życie nocne w Poznaniu ma się bardzo dobrze. Na koniec zawsze odpowiem na kilka pytań, ale tylko kilka. No i tutaj pamiętajcie o naszej, o naszej promocji. Jeszcze raz przypominam, tutaj jest nasz sklepik. Można kupić wszystko o dziesięć złotych taniej, czyli jakby kupić jedną książkę, którą mamy w tej chwili w ofercie drukowaną i nasze cztery e-booki, to możecie oszczędzić pięćdziesiąt złotych. Tak jest jeszcze dzisiaj i jutro, także zachęcam. Normalnie e-booki są po, były kiedyś po pięćdziesiąt, teraz będą po trzydzieści pięć, a w czasie promocji dwadzieścia, jedynie pięć, jedynie dwadzieścia pięć. Natomiast Książka drukowana Liberalizm, Historia walki o wolność jest za pięćdziesiąt pięć, a Normalerweise będzie za, za sześćdziesiąt pięć. To by było na tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że interesujące. Jeszcze raz tutaj zobaczcie, jaki piękny jest ten czołg. I oczywiście tak, podejrzewam, że coś tu jest nie tak, że nie cieszymy się już z myśli technicznej europejskiej, która święci międzynarodowe, międzykontynentalne triumfy i myślę, że warto o tym od czasu do czasu przypomnieć. Przypominam też o tym, że Rafale jest podziwiany na całym świecie, ponieważ może przenieść więcej bomb niż sam waży, a to jest bardzo rzadka rzecz. I mimo że ma układ skrzydeł Delta, który jest niby ten taki trochę prostszy i tańszy, a zobaczcie, jakie wspaniałe osiągi. No i tak samo właśnie tutaj Panther K F einundfünfzig. No dobrze, wir sehen uns einander sehr bald, hoffe ich. Tak, mam nadzieję, że się podobało. Tak, espero que todo eso era, fue interesante. No i cóż, widzimy się myke, myke snart bardzo niedługo. Trzymajcie się.